Witam, witam, Polski Kaszlak. Słuchajcie, trzeba działać, nie gadać, tak jak ostatnio trochę odcinek nie wyszedł, jeżeli chodzi o ilość dokonanych robót. Słuchajcie, poprzednio zrobiłem tą listewkę i słuchajcie, nie będę ściemniał, nie zawsze jest kolorowo. Jak tutaj jest w porządku, wszystko prawie, że mi dolega tak jak należy. Tutaj oczywiście do klepania, mniej więcej do tego miejsca. I tu zaczyna mi się rozchodzić. Wiadomo, przy spawaniu trochę mi ściągnęło tą listwę, no bo jednak spory ten kawałek tutaj był wycinany, wstawiany, tak samo od góry, mimo że próbowałem. Delikatnie tutaj też, tutaj za dużo dałem, tam z 2 mm, 3, to zetnę tutaj, po prostu na nowo dospawam. Tak, żeby po prostu zachować, no nie będę takiego kawałka tutaj dorobiał, wiecie, potem będzie to jakoś jajowato wyglądało. Więc to muszę naprawić, to jest raz. Przypominam Wam o aukcji, która trwa dla WOŚP-u. 32 finał, tak jak był 32 odcinek. Figurka do obejrzenia w poprzednim odcinku, numer 32. Zapraszam do licytowania. I co? Działamy. Zapomniałem dodać, że również 10 nalepek kwiatkowych, takie wiecie, limited edition, też wszystko będzie przypięte w komentarzu, czy tam w opisie. Słuchajcie, spawałem to, co miałem wspawać, czyli całą tą łyżwę tam nacięłem. Wygląda to, czekajcie, mniej więcej tak. Mniej więcej tak to wygląda. To i tak będę musiał tutaj szpachlić, bo gdzieniegdzie troszkę za mocno, wiecie, papiurem dojechałem. Ale albo się pokuszę o cynowanie, bo naprawdę niewiele tego cynowania, bo tutaj fajny taki łuczek idzie, więc z tego jestem zadowolony. Tutaj też połapałem, tu jeszcze jest oczywiście do wycięcia ten nadmiar, żeby to miało ręce i nogi. No prawie kurwa nie widać, żeby tu było coś wspawywane, więc super. Jestem tutaj zadowolony. Przesuń tu łapę. Tu jeszcze do dokończenia jest. No, cud to nie jest, bo nie jestem cudotwórcą ani spawaczem. Słuchajcie, nie zawsze u mnie jest kolorowo, już wam spieszę z tłumaczeniem. Bo miałem wstawić to, nie? Miałem ten kawałeczek wstawiony. Ale kwiatku, czemu tu jest jakaś łata wstawiona? Wstawiłem, bo tutaj, o, tutaj widać, gdzie to się zaczyna, to jeszcze nie jest, powiedzmy, tam gotowe, delikatnie taki, wiesz, siada materiał, tak? No bo temperatura, niby tam dmucham sobie kompresorkiem, ale nie zawsze to pomaga. Nieważne. Wstawiłem. No i taki, wiecie, dołek był, mówię, dobra, szlifujemy, nie?
Ale ostatecznie cały czas mi się to wszystko zapadało, a ja momentami jestem kurwa strasznie uparty. Nie potrafię po prostu stop, usiąść, pomyśleć, nie? Jak prawdziwy taki dziad. I słuchajcie, zjebałem tutaj, nie? Mówię, kurwa, co robić? Czy poczekać do jutra i reparaturkę kolejną, nową kupić i na nowo sobie wyciąć? Mówię, no nie, no kurczę, tu jest fajnie wstawione, tutaj jakoś fajnie wyszło. I już wam pokazuję. Pierw, mówię, wytnę. Oczywiście za małe to wycięłem, a tylko dlatego, no nie będę was ściemniał. Chciałem spawaniem nadbudować te ubytki. Bo to było coś takiego. Tutaj było łączenie po środku, no i zaczął mi się dołek. Trochę za dużo zebrałem szlifierką, mówię, kurwa, żeby potem nie za dużo szpachli nie walić. No to zacząłem budować, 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 budować i po prostu to mi się wszystko zapadło. Od spodu to tak to wygląda i mówi, no nie, no nie mogę tak zostawić. No nie będę was oszukiwał, no tu zjebałem, więc musiałem po prostu wyciąć to i wstawiłem coś takiego. I teraz punkcikami połapałem na równo. Tutaj taki mały łuczek też sobie jeszcze to wyklupiemy, bo tutaj w zasadzie to idzie na prosto. Tu nawet można spojrzeć na tą prawą stronę, że ta prawa strona też tak tutaj się schodzi w dół. Tutaj się schodzi w dół, tu jest taki mały łuczek, więc ostatecznie powinno być w porządku, nie? Więc takie coś też u kwiatka się dzieje. Dobra, to co skopałem, to naprawiłem. Wstawiłem tą łatkę, tak jak mówiłem, wyszlifowałem. Gdzieniegdzie, no wiecie co, karoserię z zewnątrz, to rzeczywiście tam, no tutaj tylko kawałeczek tej cyny pójdzie, naprawdę niedużo, żeby tylko troszkę te wypełnić rowki. Mam tu jakiś, kurde, przymiar? To nie, to nie, to nie. No powiedzmy, tak? No bo tutaj też to idzie w dół. No jest, coś tam jest, jakiś, to też muszę porządnie przyłożyć, no tym to nie. Jo pierdylą, ole, bym się zabił. Słuchajcie, wziąłem latarkę, ale też dobrze jest, nikt nie będzie z tego strzelał. Jest obszliwczone, trochę jest pogięte i tak dalej. Ale tak pod ręką naprawdę fajnie to czuć, wiecie, jak przyjdzie jeszcze podkład, czy tam wcześniej ta cyna, deczko tam szpachli, naprawdę nie, że kurwa tutaj będę budował, wiecie, jak co niektórzy tam pokazują na tych internetach, że 7 kilo zbijają, to nie. Ale ważne, że blacha jest gruba, nie jest, wiecie, przepalana od tego szlifowania, więc tu jestem zadowolony. No i dobra, można teraz w końcu Ten kawałek wstawiać. No schodzi mi długo, bo mnie robię 8 godzin, a jeszcze mówię, jak poprawiam sam po sobie, bo kretyn, a trochę też czuję presję, jak wiecie, wy patrzycie mi na ręce, żeby aż takiego wstydu nie było, żeby był taki średni wstyd, nie? A, i jesteście kurwa zajebiści, no bo to wy wpłacacie 107 zł za figurkę kwiatkową, tam 15 za naklejki, zajebiście. Nawet jakby to po 5 zł to wszystko poszło, to i tak byłbym happy, a to wszystko zasługa wasza, a nie moja, nie? Bo to jednak wpłacający to są ci rzetelni ludzie. Dobra, robimy dalej. Dobra, tak jak widać, tak jak mówiłem, wstawiłem tutaj całą tą łyżewkę. No trzeba będzie to później tam podszpachlić, podcynować. Ale wiecie co, nikt nie będzie z tego strzelał. No tutaj karoserię, no to jest ważne. Tutaj natomiast z tyłu, tył już cały mam wstawiony, czyli naprawiłem to, co zjebałem. No dalej tu jest takie, wiecie, no nie jest, mówię, jeszcze 20 lat doświadczenia. Tutaj jest niejako trochę też zaklepiłem tutaj tą szparę. Ja zaraz wam pokażę, jak jest na dole. Tutaj ten otwór jeden odwadniający, drugi też jest cacy. Tutaj wstawione, w środku też wstawione jeszcze jest do dokończenia, żebym sobie tutaj połatał. Tutaj już nie będę wstawiał żadnej tej, bo tu wycinałem, sprawdzać, czy jest w porządku. Bo takie słabe dojście, ale tu jest cacy, to łączenie, więc nawet jest jeszcze tam niedoczyszczone, więc tutaj bym powiedzmy zostawił. Tutaj tak samo muszę dokończyć tam w tamtą stronę, ale tu mamy zrobione jeszcze do wycięcia, więc takie nie jest 100% gotowe, ale o Jezu. Ale ostatecznie tutaj też troszkę musiałem porzeźbić, ale mniej więcej tak jak było. Tam gdzie były zgrzewy tak samo, tutaj jeszcze nieoczyszczone. Tak to wygląda. No, powiem wam, że na tą chwilę nie wygląda to zbyt apetycznie, bo jeszcze nie jest tutaj powiedzmy doszlifowane. Z tym, że wszędzie na łączeniach, tak jak było wcześniej, po prostu dam masę uszczelniającą, więc to też wszystko poznika, a od spodu no nikt nie będzie strzelał, chociaż wiecie, jak maluch jest z tyłu, to tutaj akurat ten kawałek jakoś się tak rzuca w oczy, nie? Więc tutaj będzie coś takiego śmiesznego. I wiecie, i w ogóle to chciałem tak, mamy jedną stronę i mówię, wzoruję się na drugiej, nie? No i tak patrzę, mówię, dobra, to mam, to mam, a tutaj zbytnio nie mam i tak nie wiedziałem. No i tutaj jest też masą zaklepiony otwór. Ja po prostu tą blaszkę wstawiłem małą i jest coś takiego, nie? No co to nie jest? Co to nie jest? Widać, że jest tu robione. Tutaj taki jakiś śmieszny dołek, taki nie wiem. Znaczy się, ten dołek był już zawczasu, powiedzmy, nie? Ale to pieprzyć, kurde. Ważne, że jest zdrowa, gruba blacha. I resztę to już chyba załatwią podkłady.
A mówię, ważniejsze powiedzmy jest jakiś przód, coś takiego, więc... No i żeby pasowało mniej więcej, tak? Żeby później nie było jakiś jej, że tu chcę zamontować belkę czy coś, to nie będzie pasowało. Muszę to dokończyć, uciąć, to jest tak, tam doczyścić. No i będzie się trzeba rzucić chyba na ten przód, bo tego dołu to chyba lepiej by było mi... Chociaż nie, no tutaj też mogę ten kawałeczek sobie zrobić, ten mały, ale najlepiej to chyba jakbym miał na drugą stronę malucha wywróconego, tak mi się wydaje. No i ten przód, żeby tą podłogę wstawić, słuchajcie. No nie wiem, czy w tym odcinku jeszcze uda mi się to wyciąć. No zobaczymy. No tu jeszcze mam sporo do dokończenia. Tutaj to tak samo, żeby to jakoś miało ręce i nogi, gdzieś tam jeszcze do klepnięcia, do klepania. Ale słuchajcie, jak na amatora pierwszy raz coś takiego robię, to mi się wydaje, że jest w porządku, nie? Na pewno lepiej niż to, co było. O, to jest podstawa. Nikt z tego strzelać nie będzie, to jest maluch. <laughs> Ale nie, no wiecie, tak jak mówiłem, patrzycie na ręce, to też w taką inną presję czuję. No jestem gotowy na falę krytyki za to wykonanie, natomiast no, człowiek się uczy, tak? Dobra. Coś jeszcze? No nie. Na razie nie. Dobra, kończymy rozgawory, żeby było co oglądać. Wstawiłem tutaj blaszkę, tą, która tutaj powinna być. Tu jeszcze chyba powinien być jakiś otwór na jakieś mocowanie. Taki spawik to i tak zostawimy, i tak będziemy wszystko to masować, uszczelniać tymi masami. No tak jak był wcześniej maluch pokryty. Czyli dużo nie będzie widać, a ja tutaj się spuszczam, zresztą to jest od spodu. Wstawiłem tutaj tego fikołka wraz z tą resztką tego chlapacza. I tak sobie położyłem próg, żeby zobaczyć, bo to tak co chwilę przykładam, bo tutaj oczywiście, no, bo oni tutaj na równo wcześniej wstawiali, więc troszkę mam tutaj do odbudowy taki kawałeczek. I teraz tak, co by wam tu pokazać? To ta miedziocha taka, że jak powiedzmy mam jakiś otwór, za cienka jest blacha, to po prostu sobie miedziochę przystawiam. I teraz tak, pospawiene w tych miejscach, nie robiłem na zgrzewy, tylko dookoła. Taki beton zrobiłem. Wiecie, maluchem to jak przypierdolisz, to jest ostatnie co pamiętasz, no chyba że lekko. I teraz tak, wstawiłem i tak kurwa zaczęło mi coś tak nie banglać, bo tą blachę według książki, znaczy po tych rysunkach wyprowadziłem w ten sposób, że tutaj idzie na równo, tutaj jest takie przetłoczenie i jeszcze tutaj prosto. Teraz troszkę mi się podgięła, bo tutaj chwytałem, ale to tam jest strzegł, że tak powiem. I cały czas, wiecie, próbuję sobie zobaczyć analogicznie, jak tam było robione. Z tym, że no tutaj nadrutowali. Czekajcie, gdzie jest mój latarek? Tylko że było wcześniej drutowane.
Że było drutowane i muszę po prostu jeszcze kawałek nadkola wewnętrznego dobudować. Cała reszta to jakby mniej więcej by się zgadzało. Tak patrząc, że też tutaj też jakoś to tak, taka szpara była, przylegało, tu chyba powinienem jeszcze nawiercić i jeszcze do tego ewentualnie dociągnąć, tak mi się wydaje, ale wiecie co, ja po prostu tutaj nie widzę, bo musiałbym tutaj obskurować, ale tutaj w tym miejscu akurat jest zeżarte i zapiął, teraz bądź mądry i się domyślej. To jest raz. Do tego kawałka mi tutaj brakuje, o, tu muszę jakoś sobie przedłużyć, zrobić, bo jak przyłożę, czekajcie, żebym się nie wywrócił. Przyłożę tam pi razy drzwi. No kurwa, mówię pi razy drzwi. To chodzi o to, że tutaj szparęk zostaje, nie? Szparęk, a to powinno być zakryte, tak jak tutaj, nie? Dobudowałem. No nie jest to jeszcze oszlifowane, więc na spokojnie, ale mówię, no. To kurwa jest od spodu, to tam na razie ćwiczymy pawiana. Tutaj też musiałem deczko dodać, bo po prostu tutaj było już za cienko. Akurat nie robiłem całej listwy, tylko ten po kawałku, bo wiecie, no ale uczę się, tak? W sensie, no, o, żeś wybrał sobie do nauki. No kurwa, trzeba od czegoś zacząć. Więc tu muszę ten taki kawałek zrobić i niejako to zamknąć. I wtedy będzie, powiedzmy, o Jezu, o Jezu, o. I wtedy będzie cacy, nie? Będzie cacy, tak mi się wydaje. I wtedy nie wiem, co dalej robić, w sensie, no ale no schodzi kuźwa, że nie pytajcie. Człowiek robi, tu się zmęczy, tam się niby nie zmęczy, ale przynajmniej to jest jakoś zrobione. Tragedii nie ma, więc jeszcze mówię, tu szlifnąć, bo tam jeszcze też pyknąłem sobie szpawarką. Tak sobie pykam, pykam i tak nie wiem o co, bo to też musi być pod takim skosem. Przynajmniej tak na rysunkach jest pokazane, a czekajcie. No, czyli coś takiego, tak? I teraz sobie tak patrząc, czekajcie, powiedzmy tutaj jest ta, tak mi się wydaje, tu jest ta blacha, co właśnie ona jest taka, idzie i prosto, czyli coś takiego, znaczy no nie takie proste, no ale <laughs> powiedzmy, że mam. Tu nie widać, aha, bo ja pokazywałem w ogóle? No tak, tu. I jeszcze tutaj widzę, o, dokładnie w tym miejscu idzie takie załamanie, czyli mniej więcej coś, czekaj, to jest to samo? Powinno być razem to z tym, kurwa, tak jakby. Tylko u mnie coś ucieka. No w sumie ta.
W sumie to zjebałeś, kwiatku. Bo to idzie pod skosem, to okej. A to za bardzo. To za bardzo idzie. Kurwa. Chłopie, ty chyba znowu będziesz musiał coś ściąć. No i brakuje o tego malutkiego kawałka, tego trójkącika jakby. Dobra, słuchajcie, z tymi widokami was zostawiam. No mówię, chcę jak najszybciej, ale raz, że nie potrafię. Dwa, że nie będę się już więcej tłumaczył. Nara, dzięki, cześć. Jeszcze na sam koniec wam pokażę, żeby nie było, że nic nie robię. No wiecie, prostą blaszkę to każdy potrafi dorobić. No i co, dorobiłem. Na wzór patrząc tego oryginalnego, bo tam wycięłem, to wiadomo. Oddaj takie coś. W sensie wiecie, w to jakbym miał praskę czy coś. Jest zgięte, czy mi się wydaje? Może delikatnie. Aha, może była przygięta. Słuchajcie. Tutaj blacha pancerna, Tygrys Królewski AUS SE 700 i tutaj taka hantla 700 kg. Jedno pod drugie, młoteczek, ściski, żeby to nie latało. I jeszcze delikatnie na imadle dostukać. No i resztę wrąsi, nie? Że tak powiem. Więc fajnie. I teraz sobie dotnę, słuchajcie, zrobię coś takiego, że dotnę sobie tak pi razy drzwi, czyli gdzieś dotąd. Tam, żebym mógł z kosa zapierdolić. I tutaj ewentualnie też ze skosa jakiegoś, jak ten próg przyjdzie, to jakoś takoś. Ty to masz łeb. Kurwa, no i sprawa się rozwiązała, kwiatek naprawi, co zepsuł, to będzie zepsute. No i ten maluch będzie naznaczony. No to wiecie, powiedzmy, ktoś tam zagląda pod spód, tam kurwa, za wiecie, za jakiś czas, nie? O panie, o kurwa, ale zawodowiec, o, a tu już do kogoś innego chyba było dane, co? Ja tam morda w kubeł, nie będę nikomu nic mówił, że to ja robiłem. Ale nie, no słuchajcie, na takiego amatora totalnego, ja to powtarzam 1000 razy, 1500, 900, bez jakichś tam, wiecie, mentorów i tak dalej. Internety są, więc chyba okej, nie? Chyba okej. Dobra, dobra, koniec, koniec, dobra, na razie, cześć.